Kurwa.
To strzelił.
Sorry.
Ej.
No, drugi raz sorry, ty.
Touchpad.
Ej, patrz, patrz.
Touchpad.
<laughs> To co, ty na laptopie grasz?
Ciemno się robi to. Ej.
Nie,
No.
Ciemno się robi.
laptopa mam pod biurkiem.
Dlaczego jest nas trzech?
No to co, że się robi?
Cztery.
Ja jestem za wami.
Bo ja mówiłem, że jestem low.
W jakim sensie jesteś low?
W low taki, że musiałem odpisywać.
Low IQ.
Teo ma flow, a PiS ma tylko low.
Ej, czekamy do rana, bo już ciemno się robi.
Nie. Sadzimy.
Nie no, idziemy tutaj.
Sadzimy.
Bo to jest dosyć spory klocek, wiesz.
Sadzimy.
Dobra, gdzie sadzimy?
No to wiecie jak, kurwa.
Mateusz, tu jak patrzymy, idziemy od tej bazy, to sadzimy tu.
Tu.
Tu Mateusz, patrz.
Gdzie?
Słuchaj, słuchaj mnie, zaufaj mojemu towi tu.
Ej, ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tu łyk.
O, tak jak się idzie od naszej tej right hat.
To jest sadzą.
<laughs> O.
Ej, tak koło nas chyba, nie?
Tutaj w ogóle słyszysz duży piec.
Widzisz tu? O, gdzieś tu.
No. Dobra.
Ej, ciemno jest.
Chuj tam, nie ciemno.
Patrz. No właśnie, chciałem ten sam punkt ci pokazać.
No to dalej.
Ja stoję w tej bazie z dużym piecem.
Patrzcie dach, patrzcie dach.
Cium, ciurum, cium.
Cium ciurum, cium, cium, ciurum, cium, cium.
Zgubiłem punkt.
O tu.
Ale patrzcie tak plecy. Albo
No ja patrzę.
Ja patrzę, ale wiesz.
cokolwiek. O. Jak wy kozaki chyba. Coś słabo uderzyłem.
Jak ty chyba powaliłem, ale dobra, dobrze, dobra, wali. Oła, ej, zblokowałem się.
Ej, jak tu jest drewno?
No dobra.
Helka.
Ej, Helka, Helka.
Pij tam.
Dobra.
Widzisz, Mateusz, dobrą stronę wybrałem, nie? Bo jak tam byście walili, to by było źle. Patrz, to teraz...
To już lepiej by było drzwiami wejść.
Teraz drewno.
Drewno?
Teraz tu. O tu.
Schowajmy się przed Helką.
Tak?
No tu, w środek.
Dobra.
Odejdźcie, niech Mateusz...
Odsuńcie się, bo jak ja pizgnę,
Dawaj. No i po siepaku.
to nie żyje.
Siepak.
Siepak, no ale...
Gdzie jest jego Co miałeś?
Ja
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Tu, mam jego kałacha.
kałacha miałem, zbierzcie.
Odsuńcie się.
Mam jego kałacha.
Dobra, wal.
Ale wejdźcie do środka, kuźwa,
Ej, jak to ma 3 HP?
Macie tego kałacha?
kumany.
Nie bij, nie bij, to ma 3 HP.
No, no, serio.
Macie tego kałacha?
Boost.
No, dawaj.
Wbijaj.
A jest tam coś? Nic nie ma.
Jak tu nic nie ma.
Aha.
Ej, gdzie to jest? Strzel ktoś.
Dobra, Helka leci na nas.
Serio? To trzeba w dół jeszcze?
No.
To ci zagwozdka.
Ale panowie, tutaj można
Chłopaki, Helka tu leci.
Ej, tu jest najwyższe piętro już, czy nie?
kilo.
No i jeszcze jedno jest.
Jeszcze jedno jest.
No.
Ej, a tam jeszcze w dół można, bo w tym 2 na 2 może być lód.
Walimy Helę stąd?
No co ty? Nie wygłupiaj się.
Nie mam tyle ammo.
A gdzie Helka?
Tu leci obok nas, widzę ją.
Ej, dobra, to gdzie to teraz?
Niech przeleci.
Strzelić do niej?
Nie.
Nie no, co?
Nie.
To walisz, czy nie?
No tu jest dół.
Wali kogoś, help.
Siepak, ty tu jesteś gdzieś?
Powiedzmy, że idę.
Ale z chaty?
Nie.
Dobra.
Okej.
Piwór mam.
Walę tutaj na dół.
Ej, czekajcie.
Na te drzwi.
Teraz czekaj, no.
Ale...
Ona leci tu.
No to kto tam stoi koło ciała?
No bo słyszałem wybuchy.
Ja swojego odsiałam.
To jak cię zobaczę, to jesteś dętka.
Daleko jest, bo światłem świeci. Bije do tej chaty, coś my ją rajdowali chyba.
Dobra, bić tutaj na drzwi, czy nie?
I drzwi.
Na drzwi chuj prosto.
Ej, jest tu building plan, building block w ogóle?
Co?
Na drzwi prosto.
Jest.
No, to tylko mi się odsuńcie stąd. Poświećcie latarką, mała elegancko. Odsuń się skąd, Golden.
A, sorry.
No, wysadzicie.
Strzelicie mi, czy coś?
Tak może być?
Dobra. Dziękuję.
Mhm.
<laughs> W sam raz.
30 HP jeszcze.
No wiem, ale to muszę rakietę, nie mamy granatów.
Tak, chuj drzwi.
No dobra, to mi poświeć jakie. Idźcie po jeszcze jedną rakietę. A dobra, na razie nie, na razie nie.
Coś tu się skrada.
Ty, może byś tu zajebał tą rakietę. No tu.
Gdzie?
Tu popatrz się. 200 step. A nie, gówno,
Ale to i tak
Bambol, bambol, dostał.
to nie ta ściana.
dwie potrzeba.
Nie, to nie ta ściana.
Leży, leży.
Nie dostał.
Leży.
Teraz leży.
Ode mnie dostał, ja go położyłem.
Chodź mi tu poświeć. Jeden wystarczy. Nie cztery, kurwa.
<laughs>
Ma tu.
No.
Gdzie jesteś?
No tu.
Miał coś?
Tu jestem.
Trzymaj.
Edward, GZDK.
Co?
Znowu ten typek.
Okej.
Łuk miał, gdzieś wyleciał.
To coś musi być na 100%. Nie?
Dobra. Ale te drzwi są obite już. Ej, czekaj, bo na jedną rakietę może wejdziemy tutaj. Odsuń się. Poświeć mi teraz, ty musisz, nie ma wyjścia, bo nie chcę ten zajebać.
Ej, tu można ścianę skuć, pany, kurwa.
Filar, żebyś nie trafił.
No podnieśliście mu tego kałacha?
Ścianę tu można skuć.
Ja pierdolę.
Ja mam.
Cicho.
No, ładnie ktoś to podsumował.
Weszło? Weszło. Są skrzynki. Jest lutrum.
No i dobra.
O kurwa.
Gunpowder, gun ten.
Ten parter.
No kurwa.
<laughs>
Wow.
Żart.
Ładnie.
O! Ile haku.
8 rakiet.
Nie zbieracie, nie?
8 rakiet jest?
Nie, na 8 rakiet w sensie.
A.
To nie ma tragedii. Nie wiem,
Plecy
O, trochę tu jest.
zabudować to, czy tak średnio?
ktoś patrzy? Zabuduj. Zabuduj. A co?
Ale ciało jest tego na zewnątrz, Siepaka.
Bierzcie rury, bo rur nie mieliśmy.
Dobra, macie jakiś plan budowy? Coś, coś?
No dałem.
Ej, bo ja już tu jestem. Ja już tu jestem.
Nie macie planu budowy.
To lepiej z pochodnią biegnij, bo złapiesz łeb.
Dobra, to zbierajmy to po prostu.
Dobra, widzę cię, chodź.
Dobra, wziąłem fula.
Żarcie od chuja.
No, węgiel mi ktoś zabrał.
To ma kałacha?
No. Gearsy przynajmniej.
Włóż mi do ciała.
To.
Mam kałacha, czekaj.
Plan budowy tutaj typek ma.
Do ciała mi burz.
O chuj ten plan budowy.
Dzięki.
Spoko.
Zabudowujemy?
Nie, bo myślałem, że zabudowa, ale chuj.
Dobra, jeszcze nam starczy na jakąś
Nie, ja.
O, przepraszam.
chatę, nie?
No jeszcze 4 te rakiety są.
Easy.
Jak 4, jak poszło 8, a było 16.
A no to 8. No tak.
<laughs>
Boże.
Zastanawiam się, czy jest tu coś u góry jeszcze, czy...
Nie, już raczej tu był cały lód.
Twe oczy, te oczy zielone oszalały.
Te oczy zielone, oszalałem.
Łe.
Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask.
Cały, cały blask.
Dobre przymuły.
A ja serce miłości spragnione ci oddałem.
To się oddane oddałem.
Idziemy szukać ludzi, goście.
Jak kochać się można tylko raz.
Tylko raz. Mat, nie mów, że to nagrywasz. Potem
No a jak? A na co komu woda?
Daj, typek na dachu.
Widzę.
Pania, uciekł. Ja kocham Bolta. Gdzie wy ładnie
leży.
Kurwa, nie mogłem trafić do chuja.
No na mnie dostał serię.
Masakra.
Farmił drewno.
O.
Zbieraj i tak w końcu ja go dobiję, ale dobra.
Miał petkę jakąś?
No, petkę miał.
No to spoko.
Mur miał 210 crude oila.
Ode mnie dostał 2 albo 3 hity.
Ode mnie dostał dobijającego.
No.
Ale zauważcie, że to jest drugi raz, jak oni chodzą zbierać. Jak my wchodzimy.
Tak. Dobra, chodźcie dalej. W stronę lotniska, nie?
Ej, ale kilof to mogłeś wziąć.
To bierz. Szkoda mi miejsca.
Dostał.
Gościu miał tłumik do petki.
Ale dostał z chaty?
Dostał. Tak.
Bambik jakiś drzewo bije. Albo ucieka po prostu.
<laughs> Leży.
Tyle w temacie.
<laughs> O kurwa, ile drewna! Chodźcie to zobaczyć.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
Patrzcie, patrzcie ile drewna, chodźcie tutaj.
Wiesz co, poszliśmy w stronę lotniska.
Patrz się pak na to. Patrz się pak na to.
O kurwa!
<laughs>
Ile jest?
Ile on miał drewna?
Weźcie to zbierajcie, bo ja nie mam miejsca.
Czekaj, ja robię palisady.
Rób palisady. A pierdolę, Bambik se pofarmić wyszedł.
Weźcie się cofnij tam może, co?
Jak ja robię 6 palisad.
To rób.
A ty już wszedłeś na serwer?
Kulki świstają, ale nie wiem skąd.
No zara będę wchodził. Wchodzę.
O, Kałachabe przytuli jednego jeszcze.
Okno.
Na wieży, na wieży.
Dobra, chodźcie do chaty. Chodźcie do chaty, to Marcika zgarniemy, nie?
Po co?
No.
Palisady się kraftują.
Nie, dawaj, nie wracamy jeszcze.
Ale, kurwa, ja jestem pełny drewna.
Bania. No dobra, chodź, lecimy.
Chodź, zgarniemy typa.
A ja mam przy sobie 5 staków ammo, kurwa.
Ja pierniczę, no to może poczekajcie na mnie, bo jestem z Boltem i oczywiście ostatni na końcu.
Łe, dostałem dwa strzały.
Czekaj. Kurde, albo za nisko, albo za wysoko cały czas.
Dobra, chodź. Idziesz?
Idę.
Nie mogą darować tego drewna, kurwa. Dostałem.
Bania śpi.
Nice.
Mówię, nie mogłem wyczuć na początku. Śpi.
Pozamiatał się pak. Znowu niedźwiedź.
Nie śpi.
Dobra, chodź.
No lecę.
A ja mam 210 crude oila i gira, no trochę jest.
Gdzie jesteście?
I kurwa 5 staków ammo.
Druga chata, ta chata taka, co, ta duża.
No.
No to typka zabiłem i wypadł mu półautomat. I już go mam.
Aha, no to chodź tu.
A gdzie jesteście?
Tu.
O, tam na dachu był i patrzył się na nas.
Tutaj na tej chacie?
No, zabiłem. Zwisa trup jego z góry.
Aha,
Tam od strony wejścia.
no to spoko.
Tam biegnę do ciebie.
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, bo ja tego nie wytrzymię.
Poczekaj.
Nerwowo.
Poczekaj.
Co ma?
Zobacz.
O kurwa, ile kamienia.
Gdzie to jest?
Ja pierdolę.
To co? Trzeba do domciu.
Ja to zbieram, robię mury.
Trzeba do daleko.
Czekaj, bo tu gdzieś mu jakaś broń wypadła.
Ten kamień.
No to masz latarkę, nie?
Uwaga, uwaga.
Wstajesz? Co się odjebało?
Jest, petkę miał.
Albo garnek tam się
Ja pierdolę, co za idiota, nie? Brać resztę kamienia?
No bierz to wszystko.
Ej, on miał jeszcze 10 murów skraftowanych.
Co? Nie zauważyłem.
No.
No, Large Monument już mam.
Jak on przenosił człowieku chyba 30 tysięcy kamienia. Dwóch typów.
Widzę.
Tak?
Gdzie? Poczekaj ta.
Czekaj, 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 bo ja nie wiem, czy oni nie wchodzą do chaty.
Ja też widzę, ja też.
Przeszliście już górkę?
Nie wchodzą. Oni mają chatę z drewna, tak.
No.
Kurwa, ale mam cofki, ja pierdolę.
Poczekaj ta na mnie. Ej, widzę typka w wieży.
Ja pierdolę, jaka wieża w ogóle.
Idziemy tam?
Poczekajcie, bo w wieży jest.
Dobra. Tej tu na blisko?
Wystrzela was dwóch, jeden ma kałacha, wystrzelają nas od razu.
Gdzie w wieży? Po lewej czy na wprost?
Na tej chatce u góry.
Widzę. Widzę typa.
Głowa.
Bania śpi.
Dobra, teraz typów.
Biegną tu do góry.
Leżą. Jeszcze jeden. Biegnie.
Leży obok drugi.
Nice.
Koparka, 8 murów, 2 razy pancerne drzwi, dorsy, 2K drewna.
Dobra. Ja też mam wszystko, co potrzeba. Ty temu zwierzę wsadziłeś banię?
Tak.
Ode mnie też dostał banię insta.
Bania śpi.
Nice. Dobra.
Jak A wzięliście kałacha?
Ej, bo coś strzela jeszcze.
No.
Ej, wzięliście kałacha?
Tłumik.
Tak.
Dobra.
Nie wiem skąd nawet.
Znaczy nie, były dwa półautomaty.
Ej, kto mi postawił ten mur?
Ej, kurwa.
Ja!
Dobra, chodźcie pany.
Od drugiej strony jest ten typek.
Koleś nie trafił, tak.
Dobra, już widzę. Tam jest ta chata taka.
Kurwa.
Padamy?
Nie no, idziemy dalej, nie?
No to ja mam kopalnię od nich, nie?
Znaczy, no, w sensie dalej, tam, na wprost.
I jeszcze 8 murów mieli, nie?
No chodźmy.
Trzy razy wyszedł, dostał trzy banie.
Gdzie on jest?
Na dachu.
Jedni są tutaj na wprost, to jest... To są ci, co żeśmy im wzięli ten.
Bania śpi. No śpi już.
Dobra, spierdalamy stąd.
Jeszcze drugi był. Chodźcie, na wprost.
Mamy pancerne drzwi podwójne, to można gdzieś stawić potem.
Na zimę, chodźcie.
Możemy sobie kopalnię zrobić w sumie.
Idziecie?
Bo oni nam dali kopalnię, no to.
No, no to easy. Idziecie?
Ja idę za kimś.
No. Jeszcze jeden.
Tu przy chacie jesteśmy. My obejrzeliśmy całą mapę. Nikogo nie spotkaliśmy prawie tak.
No nie
Nie
Nie no,
no.
wiem, czy to jest już przy chacie.
spotkaliśmy paru typów.
Kilka osób było.
Pa, typo gir!
Typek.
Widzieliście go czy nie?
Nie wiem, dostał ode mnie 3 hity.
Go puszuję.
Także powinien się wyjebać.
Ale on w szoku.
Wyjebał się.
W krzakach powinien być.
Wyjebał się?
O. No troszeczkę skórki.
Ze mnie dostał dwa hity.
Petkę to ja biorę. Ode mnie 3.
Nie mam miejsca, weźcie to pany. Z niego resztę.
No, pozbierajcie. Ja też już. Pełny.
Ja też już jestem cienki.
Ja bronię go?
Ja mam petkę.
Czekaj. Ko?
Dwóch typów. Jeden ma kałacha, nie.
Gdzie? Gdzie?
Nie, czy to Marcix?
Ko?
Nie, dwóch typów, druga strona.
No właśnie, ja mam go ich tylko o nich. Ej, to ja!
To za tobą jest dwóch.
Za tobą dwóch.
Ty Marcik, to dawaj.
Idziemy do nich?
Lecimy. No a nie?
Dawaj, dojazd.
To kurwa, my musimy przepłynąć. Marcix, nie płyń do nas.
Gdzie oni są?
No gdzieś za tobą.
Już pobiegli za skałki.
Za tobą był.
Jeden po lewej chyba, drugi po prawej.
Pobiegli za skałki, obydwoje.
Oni są z tej chaty na pewno.
No bo jak ja strzeliłem. No chyba jest na dachu nawet.
Ale rozgarnięcia to ci, Marcix, muszę pogratulować, nie? Zrobiłby ci takie plecki. Masz słuchawki czy bez?
Ty strzeliłeś? Oni.
Mam. Oni.
Rewolwer.
No. Już tam jest gościu na chacie, czy mi się wydaje?
No chyba jest właśnie.
No już jest.
Na dachu.
No. Łeb mu wydaje.
Pół automata słyszę.
Ktoś strzela.
Dobra, już.
Podskocz. Dobra. Chłopaki, jak się idzie do tej chaty, to skałka. Chodźcie, widzicie mnie po prawej?
No.
Chodźcie, Mateusz ze mną.
Chodźcie wszyscy.
Chata to jeden, ale przed chatą są dwa typy.
Chuj mnie trafił, no.
Tu. Widzisz ten łuk taki?
Nie, ja jestem za tobą jeszcze.
Już spiernicza.
Widzę łuk.
Chodźcie. Po lewej będzie. Pójść mi lewą, bo już słyszę go.
Ej, jest tam was już... Dobra, nie. Nie mam pytań.
I my jesteśmy pod tą bazą już tak naprawdę. A gdzie ty?
No.
No i gdzie masz tego typa?
Nas jest tu czterech. Ja typów nie widzę.
Tu był po lewej. Nie zdążył otworzyć bramy na 100%, on gdzieś tu jest.
Pewnie gdzieś koło tego łuku.
Bo jak ja strzeliłem, to on może po mnie wyszedł po prostu. Raczej wracali skądś.
Nie, oni kampili na ciebie.
Mhm.
Ewidentnie.
No. Zajebiście.
Ja nic nie widzę. Tutaj niedźwiedź nie żyje.
Wyszliście znów poleźli.
Ja wyszedłem na skały.
Ja też jestem na skałach.
Tam jest niedźwiedź, nie chodź tam, Marcix.
Tam, tu gdzie chodzę?
No, ty jesteś na skale, czy psycho?
Ja tu.
No to po lewej twojej jest, po prawej w sumie, jest niedźwiedź.
Marcik, podskocz. Dobra.
Jebane cipki, kurwa, się wyjść nie chcą bić. Skurwysyny.
Ej, kto jest przy
Dobra, walić.
Czyli
rzece? Kto jest przy rzece?
Nie my.
na pewno nikt z nas.
Nie.
Jest gościu jeden przy rzece, drugiego mam też tutaj.
Gdzie?
Ja mam zero, zero jedzenia.
Gdzie przy rzece?
Jeden od lewej, jeden od lewej.
Widzę, wbiega na skałkę, wbiega na skałkę. To jest psycho?
Ta, ja biegnę.
Jeden od lewej jest jeszcze, jeden od lewej, panowie.
Pizdę oberwał. Ej, dostałem ja od kogoś z Bolta.
Jeden jest od lewej. Ja idę od prawej, flankuję gościa.
Jeden śpi.
Ten po prawej czy po lewej?
Na skałkach.
Biegniesz tu do niego?
Nie? Na tym jest. Na wieży tej takiej.
Ktoś do mnie rypie, jakie kurwy.
Nie wiem, czy oni zabili tego gościa tutaj, czy nie.
Ja pizgam, nie zabiję go, nie zabiję go, pomóż mi.
Gdzie?
Bania śpi, śpi. Nie lutuj jeszcze.
Ja tylko ammo, bo mi potrzebne ammo.
Dobra, chodź.
Kurde, Mat, zabrałeś to ammo, dobra.
Macie tego drugiego? Ej, a masz tutaj pistolet? Od niego jakiś pistolet.
No nie, a zabrałeś...
Mam.
Z tego jednego macie pistolet tutaj?
Nie, nie brałem nic.
Nie, możesz brać, ale chodzi o to, że tutaj gdzieś jest typek.
Ale Mat, mówię.
Na tym, na latarni.
Latarni.
Na latarni jest typek, 100%, petka.
Co to jest? Ładunek sprawdzający.
Masz ammo? Mat?
Mam,
Marcik,
Ammo mi wziąłeś do Thompsona.
masz.
cofnij się, Marcik, cofnij się trochę.
Daj. No. Chodź, im tam pomożemy.
Petka latająca, kurwa.
Dobra. Chuj, nie będzie ta broń.
Gdzie wy tam? Kto tu biegnie?
To my, to my, to my, to my.
My.
Co, koleś jest na latarni?
Wbieg na latarnię, nie wiem, czy zeskoczył, czy nie, ale wiem, że jeden jest na latarni jeszcze.
Chujowo.
Przynajmniej na nią wchodził.
Nie wiem, raszujemy go, czy nie?
No ja bym zraszował.
No ja nie mam jedzenia i to też...
Ej, czy my mamy z dwóch stron? Tak, z dwóch stron do nas walą.
No właśnie.
Gdzie jest jeszcze?
Przeszedł na drugą stronę, gościu.
No to wbiegamy. Gdzie jest po drugiej stronie?
No, chodź, tak jak idziesz dobrze. On tam jest po prawej stronie lekko. Widzisz? Bolt.
Jest tam gdzieś.
Ja przepływam na drugą stronę.
Kurwa, oni chyba.